Chcecie zobaczyć salę lekcyjną z liczydłami? Jestem bardzo ciekaw, czy dzisiejsza młodzież potrafiłaby z nich skorzystać i obliczyć zadanie. A może bardziej interesuje Was dawna apteka z ciekawą kasą, odważnikami i fiolkami leków? Czy może jednak kolejka wąskotorowa z parowozem z serii PX48? Taka ciuchcia wraz z wagonikiem kursowała na trasie Praszka-Wieluń. Wszystkie te eksponaty znajdziecie w Muzeum w Praszce. I to właśnie od tego miejsca warto rozpocząć zwiedzanie tego miasteczka. Praszka otrzymała prawa miejskie w 1392 roku, kiedy Piotr Kowalski otrzymał od króla Władysława Jagiełły przywilej na założenie miasta we wsi Michałów. A w historycznych księgach podatkowych można wyczytać, że w 1563 roku dwóch rzemieślników płaciło po 4 grosze podatku. Jeśli chcecie poznać więcej ciekawostek związanych z historią miasta, dowiedzieć się czegoś o kulturze ludowej okolic Praszki, wystarczy, że pojedziecie do muzeum.